Dzień dobry, witam. Auto Bartek Piła się kłania. Mamy gotowego Forda Mondeo. Jest to rocznik 2018, pierwsza rejestracja bodajże sierpień. Jest to model przejściowo poliftowy, czyli z klapą tylną po lifcie i z tylnymi lampami. Jakimiś tam drobnymi zmianami w środku, typu piano blacki zmieniły się w mat, czyli taka pół liftingowa wersja. Samochód ma na obecną chwilę przejechane 194 tysiące kilometrów. W Niemczech na 166 tysięcy mieliśmy wymieniony rozrząd. Około 10 tysięcy kilometrów temu był wymieniony olej w skrzyni. Zweryfikowaliśmy rozrząd, wymieniliśmy uszczelniacz na wale, bo było lekkie zapocenie. Olej jest faktycznie wymieniony, przedstawiałem zdjęcia we wcześniejszych postach. Cały przegląd wykonany, co mogliśmy, zrobiliśmy. Odma, filterek turbo, oleje, filtry w silniku, uszczelnienie pompy wtryskowej, uszczelnienie kasety wtryskowej, kasety napędu pompy wtryskowej. Przegląd całkowity. Dodatkowo w Niemczech były świeżo zrobione hamulce, więc generalnie roboty nie mieliśmy za dużo. Samochód stoi na wielosezonowych oponach marki Hankook z 2024 roku. Bardzo ładny stan, nie mam się tutaj czego czepić. Także auto przygotowane w pełni do użytkowania. Duży serwis, potwierdzenie fakturami. I tak to wygląda. Ładny, prosty, czarny. Z tego co pamiętam, bez żadnej przeszłości wypadkowej. Mamy tam raport Auto 1 i reszta. Wyposażeniowo mamy BLIS, mamy elektryczny fotel z pamięcią, mamy tempomat aktywny. Kilka fajnych smaczków jest wyposażeniowych. Spalanie poprzedniego właściciela 7,4 litra. Jest to wersja 180-konna. Kontrola trakcji, Active City Stop, BLIS, Cross Traffic Alert, tempomat aktywny. Takie najpodstawowsze elementy wyposażenia, zapewniające nam bezpieczeństwo i komfort jazdy. Pianobleki zniknęły w 2018 roku na rzecz matu. Także tak to wygląda. Tył mamy pasy z poduszkami powietrznymi, tak zwane te pompowane. Bez panoramy tym razem. Tył tak samo. Tarcze są bardzo ładne, świeże. Opona ta sama Hankook z 24 roku. Czwarty tydzień. Na wyposażeniu mamy hak. Czekamy od pana Niemca na kluczyk, ponieważ nie możemy go zdemontować. Bo obiecał szukać, miał gdzieś tam wyjechać na urlop. Po urlopie nam go przesłać. Czekamy, może coś z tego wyjdzie. Dodatkowa mata zabezpieczająca przestrzeń bagażnika. Elektryczna klapa, kamera i tak jak mówiłem, poliftowy tył.
Druga strona. Ładny, nieszczochrany, niepoobijany czarny lakier.
Rezygnację z funkcji marszałka Sejmu.
Numer VIN.
Dziś jest 13 listopada, dokładnie 2 lata.
Drugi fotel manualny. I tak to by wyglądało. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zapoznania się z resztą całej mojej oferty. Pozdrawiam.